W oceanie nocą neon bije w oczy. Ministerstwo miłości otwiera mi nogi. Kamera w suficie mruga czerwonym okiem, a ja na kolanach, Wielki Brat jest Bogiem. Rucham się z partią, jebie system w dupę, bo tylko lojalny pedał zasługuje na chujkę. Myślozbrodnia? Nie u mnie, bracie, ja myślę tylko o tym, jak Wielki Brat mnie pragnie. Wielki Brat patrzy i widzi żerżnę. Wielki Brat patrzy i mówi jeb więcej. Docenił mnie, kurwa, medal mi wlepił. Największy pedał oceanii, tytuł mi przypiął. Jebie mnie, jebie mnie, kamera nagrywa każdy organ to hołd dla partii, nie byle co żywa. W mini prawie zmienili moją kartotekę. Zamiast obywatel wpisali pedalska elita. Mini obdało mi przydział lubrykantu. Mini pak strzela salwy, gdy ja dochodzę w kant. W celi bez okien, na stole z kajdanami. Wielki Brat szepcze przez głośnik: rozbieraj się, kochanie, i wjeżdża we mnie całym systemem, a ja krzyczę: tak jest, towarzyszu, weź mnie głębiej. Wielki Brat patrzy i widzi żerżnę. Wielki Brat patrzy i mówi jeb więcej. Docenił mnie, kurwa, order mi wlepił. Największy pedał wszechczasów, tak mnie nazwał i wypieprzył. Jebie mnie, jebie mnie, teleskop śledzi każdy centymetr dupy należy do partii. Nie ma ucieczki, nie ma wstydu, tylko miłość do wielkiego brata w każdym ruchu. Wielki Brat patrzy i spuszcza się ze mną. Wielki Brat patrzy, krzyczy: jesteś mój pedale! Największy, najgłębszy, najbardziej posłuszny w oceanii pedał służbowy to ja, kurwa, najpiękniejszy! Jebie mnie partia, jebie mnie wieczność, bo tylko w dupie wielkiego brata jest wolność.